Witam serdecznie wszystkich, <laughs> moi kochani. Oczywiście dzisiaj transmisja leci z mojej strony studia, bezpośrednio studio Wika. Ze względu na to, że na stronę nie mogłam się połączyć, ze względu na to, że zrobił się mały bałagan, mamy nową stronę <laughs> i po prostu się, ja nie jestem techniczna, więc chyba będę musiała <laughs> szukać pomocy, ale damy sobie radę. Słuchajcie, moi kochani, w ogóle to chciałabym wszystkich przywitać serdecznie na czwartkowych pogaduszkach z Atarą. Wszystkie wiedźmy, wszystkich Wikan też przede wszystkim, ze względu na to, że zauważyłam, że grono w Polsce wikańskie jest dosyć dużo i z tego powodu jestem bardzo, bardzo przeszczęśliwa. Słuchajcie, jeżeli mnie słyszycie i widzicie, to dajcie moje słońce mi tutaj jakiś znak, ze względu na to, że nie mam pojęcia, jak to wszystko wygląda technicznie. Jeżeli ta sprawa techniczna będzie tutaj dosyć sprawnie szła, to ja zostanę chyba na bezpośredniej transmisji na fejsie. Ale jest cisza. I co? I cisza. I nie widzę nikogo. Słuchajcie, moi kochani. Chciałam Wam powiedzieć taką rzecz. Ze względu na to, że bardzo, bardzo dużo mam pytań związanych z kolorystyką w zastosowaniu do magii. Wrócę do pierwszych tych live'ów jeszcze kwietniowych, gdzie mówiłam o kolorystyce. No i co? I cisza. <laughs> Moi, chowajcie się tutaj, chowajcie się tutaj, proszę, piszcie mi do mnie, cisza totalna, nie ma komentarzy. Piszemy czwartkowe pogaduszki z Atarą i zobaczymy, co to będzie. <laughs> I już mamy zapisany post i poszło. Moi kochani, jeszcze raz powtarzam, wracam do kolorów. Mamy 7 podstawowych kolorów w magii i zaczynamy od samego początku. Kolor biały jest to kolorem zastępczym. Jeżeli innego koloru nie mamy, a chcemy zrobić rytuał, to spokojnie możemy sobie wziąć białą świeczkę czy kawałek białego papieru, to zależy, co będziemy w tym momencie robić.
Drugim kolorem w magii, pamiętajcie, jest róż. Róż jest do takiej fajnej miłości, spokojnej, sentymentalnej, takiej jak prawdę powiedziawszy, wszystkie kobiety chcą, żeby ta miłość taka była. O tym musimy pamiętać, ze względu na to, że czasami robimy rytuały w czerwieni, gdzie zaraz do tego dojdę i wtedy te rytuały nie wychodzą tak, jak powinny wyjść. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Następnym kolorem jest kolor zielony. Również to jest kolor Matki Ziemi, czy kolor Wikan, symbolizacja dobroci, radości. Robimy te rytuały w momencie, kiedy chcemy, żeby nasz status się poprawił, żebyśmy dostali lepszą pracę, czy byłyby lepsze zarobki, czy chociażby jakąś tam podwyżkę <laughs> od szefa wyciągnąć, czy po prostu poprosić, ja brzydko mówię, no nie? <laughs> Ale wszyscy mnie znacie, więc wiecie, na co można ze mną liczyć. I słuchajcie, następny jest niebieski. Niebieski kolor jest to kolor zdrowia, gdzie robimy rytuały związane z zdrowiem. Jest to kolor bardzo zimny, ale nie ma nic wspólnego ze zdrowiem negatywnym, tak? W momencie, kiedy chcemy, mamy problemy zdrowotne, kiedy mamy jakieś chore gardło, czy po prostu przeziębieni jesteśmy, czy w ogóle jakaś sprawa jest bardzo poważna, wtedy zapalamy sobie w intencji niebieską świeczkę. Następny kolor, który ja bardzo kocham, jest to kolor fioletowy. Jest to kolor otwarcia trzeciego oka, moje kochane dziewczyny i panowie. Jeżeli chcecie, żeby wasza wyobraźnia, wasza intuicja, wasza wizje się sprawdzały, róbcie sobie intencje w fioletowym kolorze. Natomiast następnym kolorem jest jeszcze czerwony. I tutaj właśnie chciałam powiedzieć temat czerwieni. Jest to czerwień, która daje nam energię, daje nam siłę, daje nam potencjał, kiedy po prostu źle się czujemy. Słuchajcie, ja mam dzisiaj świeczkę, ze względu na to, że też jestem osłabiona, bo niestety też jestem tylko człowiekiem. Tu sobie zapaliłam w intencji czerwonym, na czerwonym. Mam białą świeczkę w środku, lajcik, ale mam czerwoną, piękną, ceramiczną wkładzik, który po prostu sobie lampkę, sobie świecę i ona jest w intencji siły i mocy. Z tyłu mam białą, ze względu na to, że zawsze kiedy prowadzę live'y, żeby Stwórca był ze mną, Matka Ziemia, żeby była ze mną i Archanioły moje kochane, żeby były ze mną intencji, zawsze zapalam światło.
I to jest właśnie moja kochana świeczka. Słuchajcie, moi kochani, następnym kolorem mamy taki dodatkowy w sumie, bo już 7 wam opowiedziałam, kolorem następny jest czarny. I to kolor jest kolorem ochronnym. Musimy pamiętać, że czerń odbija wszystko, wszelkie zło, wszelkie problemy. Jeżeli mamy po prostu dolinę, to nie znaczy, że zakładamy czerń i jeszcze bardziej się dołujemy. Nie, my się w tym momencie zabezpieczamy tą czernią. Ja lubię czarny kolor ze względu na to, że pracuję z ludźmi, przychodzą do mnie różni ludzie i w tym momencie ja często bardzo ubieram coś czarnego, żeby po prostu było odbicie. Mówię o wierzchniej, czyli po prostu tej górnej bluzce, czy sweterku, czy czymkolwiek, żeby po prostu, kiedy dzisiaj też jestem na czarno, kiedy mamy tutaj rozmowy pomiędzy sobą, żeby po prostu ta energia się odbijała, żebym ja nie łapała jakichś niefajnych sytuacji. Przychodzą różni ludzie, którzy mają swoje problemy, mają rzucone klątwy, mają rzucone uroki, mają jakieś pieczęcie starych, poprzednich wcieleń, więc w tym momencie musimy się trochę chronić. Tak to wygląda z tymi kolorami. Słuchajcie, ja jestem zwolenniczką, bo ja, wiecie o tym, że ja robię świeczki do rytuałów, robię świeczki do oczyszczania, robię wszystkie świeczki, które po prostu są potrzebne do rytuałów. Natomiast ja stosuję tylko i wyłącznie biały. Kocham biel, kocham czystość i dla mnie na przykład biała świeczka jest to zupełnie wystarczającym symbolem do danej kwestii. Ze względu na to, że ja mówię głośno, czego ja chcę, czego ja potrzebuję, co mnie po prostu boli i uważam, że ten biały kolor mnie zupełnie wystarczy. Oczywiście Wy możecie sami sobie robić to, co chcecie. Ja nikogo do niczego nie zmuszam, bo jeżeli macie ochotę zrobić sobie rytuał na miłość z dwóch świeczek różowych, czy z jednej świeczki różowej, a jednej białej, proszę bardzo, to jest wasza wolna wola, a poza tym to są wasze uczucia, to są wasze emocje, to są wasze sprawy, z którymi sobie nie możecie po prostu poradzić, ewentualnie byście chcieli wzmocnić pewne sytuacje. Więc tutaj w tym momencie po prostu robimy tak, jak uważamy. Tylko mówię, symbolika, tutaj podałam symbolikę kolorów i chciałam, żebyście się po prostu, jeżeli nie będziecie używać tylko tej bieli, to żebyście się dostosowali. Ze względu na to, że, aha, przepraszam bardzo, zapomniałam jeszcze o brązowej świeczce, znaczy o brązowym kolorze. Jest to kolor Matki Ziemi, która jest też również urodzajem. I teraz w tym momencie, słuchajcie, moi kochani, jeżeli byście chcieli mieć pieniążki, gdybyście chcieli, żeby wasz status się trochę polepszył, to nie róbcie tylko samej zielonej świeczki, łączcie to z brązem, tak? Matka Ziemia daje nam plony, daje nam możliwości bytu, więc w tym momencie jest to bardzo wskazane, czyli brąz z zielenią. I nie bójcie się kolorów, bo nieraz jest taka sytuacja, że o, bo ja ktoś tam coś tam powiedział i potem wychodzą takie dziwne sytuacje. Oczywiście nie mam tutaj osób, nie wiem, co się dzieje, nie mam pojęcia, dlaczego do mnie nie piszecie. Ja jak zwykle coś musiałam pokręcić. O, i teraz się wywaliłam. <clears throat> Jak zwykle już nic nie robię, bo zaraz całkiem wywali mnie tutaj z internetu i potem będzie mały problem. Słuchajcie, moi kochani, mamy księżyc malejący. Robimy rytuały teraz bardzo związane typowo z odcięciami. Jeżeli macie kłopoty jakiekolwiek, macie choroby, czy źle się czujecie, bo w tej chwili taka jest pogoda, a nie inna, że często mamy infekcje, róbcie sobie odcięcia. Na świeczkach również możecie to robić. Na symbolice tak samo, kolorystyce. Tutaj to jest wszystko w ten sposób, że jeżeli chcecie odcięcia, to musicie pamiętać, że jeżeli chcecie pisać na tych świeczkach, to jest od knota w dół, natomiast nie odwrotnie, tak? Bo wtedy możecie sobie tutaj trochę nabałaganić. Druga sprawa bardzo ważna, ze względu na to, że mamy ten księżyc mamy malejący, robimy sobie oczyszczania. Słuchajcie, dziewczyny, nie zapomnijcie do wiadra z wodą czy do mopu, wszystko jedno, wsypać trochę soli, to żeby było, żeby to mieszkanie trochę oczyścić, tak? Ja sobie zawsze robię, staram się, dolewam jeszcze <laughs> do tej mojej soli, dolewam trochę olejków eterycznych, ze względu na to, żeby fajnie pachniało. Ale chodzi o co nie chodzi? Chodzi mi o to przede wszystkim, żebyście oczyściły sobie mieszkania, tak? I to musicie, jeżeli macie duże mieszkania, to jest troszeczkę kłopotliwe, ale jeżeli macie malutkie, fajne, zgrabne mieszkanko, to zacznijcie to robić od drzwi wokoło pomieszczenia i kończcie z powrotem na drzwiach, żeby ta energia była po prostu według wskazówek zegara, czyli to idzie, tak? Słuchajcie, moi kochani, powiem wam taką historię. Kupiłam ostatnio ze względu na to, że mój dostawca białej szałwi <laughs> po prostu się, nie wiem, gdzieś zapodział. <laughs> Nie chcę wnikać, czy po prostu zamknął hurtownię, czy po prostu nie sprowadza już ze Stanów. Znalazłam nowego dostawcę.
Byłam przeszczęśliwa, bo moje zapasy się już kończyły i co się okazało? Tam w tych świeczuszkach, w tej szałwi była notatka była, jak robić i oczyszczać. Oczywiście wszystko było w przeciwieństwie do zegara. Słuchajcie, nie możecie tego robić. Ze względu na to, że w tym momencie, kiedy robimy to wszystko w odwrotnym kierunku, to my ściągamy tą niefajną, złą energię, a my musimy to wszystko wywalać, tak? Czyli oczyszczamy, oczyszczamy, oczyszczamy. Tak samo, słuchajcie, jak oczyszczamy siebie. Tam też na tej karteczce była informacja, słuchajcie, ja pękłam ze śmiechu, bo dla mnie to była irytacja niesamowita. Ale tak to jest. Na tych informacjach na fejsie, w internecie, na różnych, o, coś tutaj mi się... O Matko Boska, Józefie Święty. I znowu rozrabiam. Słuchajcie, na różnych portalach są pokazywane rytuały i te rytuały naprawdę o pomstę do nieba wołają. Ja już przestałam się irytować, przestałam się denerwować ze względu na to, że i całego świata nie zbawię, no nie w tym momencie. I tak naprawdę to staram się po prostu nie zwracać na to uwagi, ale kiedy do mnie przychodzą takie sytuacje, jak mój dostawca, muszę do niego zadzwonić i z nim w delikatny sposób porozmawiać, żeby te karteluszki powyciągali, bo to nie jest dobre. Bo po prostu osoby, które kupują, a przede wszystkim osoby, które za bardzo się nie znają na oczyszczaniu, robią w ten sposób i potem sobie robią bałagan i potem dzwonią i mówią, o, bo szałwia jest taka super, miała nas oczyścić, miała nas uzdrowić, miała dać nam trochę energii, a okazuje się, że to idzie w drugim kierunku. Jesteśmy wtedy chorzy, zmęczeni, rozwaleni psychicznie i fizycznie w tym momencie. Więc prosiłabym, żebyście po prostu uważali, a jeżeli macie jakieś ale, wejdźcie na Face'a i zróbcie sobie telefon <laughs> do przyjaciela, odpowiem Wam, ze względu na to, że są na przykład sytuacje podbramkowe. Słuchajcie, tak szybko dzisiaj będę mówiła, bo nie mam pojęcia, czy mnie słuchacie, czy nie. Z komentarzami ja odpowiem za chwilę, jak skończę live'a i będą komentarze, ja wejdę, będę odpowiadała, zaraz natychmiast popracuję i Wam odpowiem. Słuchajcie, moi kochani, Jeszcze raz powtarzam, mamy księżyc malejący, robimy oczyszczenia. Ze względu na to, że to jest nowy rok, już mamy co prawda luty, ale jest jeszcze czas na to, żeby po prostu te świństwa z naszego domu powywalać. I uważam, że jeżeli to zrobicie w prosty sposób, taki jak ja Wam mówię, od drzwi w kierunku zegara i kończycie na drzwiach, ja zawsze mówię brzydko, później otwieram drzwi i wyrzucam to całe badziejstwo. Słuchajcie, tak samo i u mnie we firmie. Ja też oczyszczam. Oczyszczam bardzo często, bo tak jak mówię, no różni ludzie przychodzą. Nawet są nieświadomi tego, że są po prostu albo pasożytami energetycznymi, którzy po prostu posilają się inną energią, bo są słabi, czy ewentualnie z klątwami, czy z jakimiś innymi, z innym dziadostwem. Chciałam właśnie się <laughs> powiedzieć, że oczyszczające takie właśnie w tą drugą stronę, jak przychodzi do mnie osoba, która mówi, że się źle czuje ewentualnie i mówi, że oczyszczała swój dom swój i to nic nie działa, więc ja zaraz się pytam, jak robiła ten rytuał i wtedy to wszystko muszę odwracać. No co zrobić? Zdarza się. Słuchajcie, chciałam Wam jeszcze powiedzieć na temat kamieni. Kamienie też mają fajną ochronę, więc w tym momencie, jeżeli po prostu macie problemy ze swoim zdrowiem, tak, źle się czujecie, jesteście osłabieni, to w tym momencie załóżcie sobie jakiś fajny kamień, czy agat, czy szafir w kolorze niebieskim. Jeżeli, przepraszam, szafiry są zielone. <laughs> Szafir, jak my mamy problemy finansowe, czy chcemy, żeby nasz dobrobyt się zaczął powiększać, to możecie szafiry założyć. <laughs> Słuchajcie, to jest kolor zielony, więc zieleń. Kiedy pragniecie miłości, kiedy chcecie, żeby wasze związki się trochę się naładowały, żeby było przyjemniej, żeby było sympatyczniej, zacznijcie nosić kamienie w kolorze różu. Wspaniały, wspaniały kamień, który ja kocham, uwielbiam, jest to kwarc różowy, jest przepiękny, bo są i szlifowane i są łupki. I zresztą ja jestem zwolenniczką łupków ze względu na to, że to jest energia, nie jest energia zamknięta, energia jest otwarta, bo kamienie szlifowane, musimy pamiętać, że one mają trochę energię zamkniętą i zanim dadzą nam tą energię, to po prostu musi trochę potrwać.
Bardzo fajnym, ochronnym kamieniem też są biały kwarc, jest mleczny czy ewentualnie przezroczysty, ochrania nas, a też zastępuje. To też ja wkładając na rękę, czy na ciało, czy na kolczyki, czy jakiś wisior, czy bransoletkę, to też zwróćcie uwagę, żebyście mówili, jaką chcecie intencję. Jest to wspaniały rytuał, kiedy my się ubieramy w kamienie, mówię do kobiet, zresztą mężczyźni chyba też w tej chwili biżuterię noszą dosyć często i dużo, więc słuchajcie, wtedy sobie zakładajcie na dzień dzisiejszy w intencji, na przykład, żeby nam się dzisiaj wiodło, szukamy jakiejś pracy, idziemy na jakąś rozmowę, no załóżcie sobie coś zielonego z kamienia, a zobaczycie, co się będzie działo. A mężczyźni na przykład niech sobie fundną trochę kamieni do kieszeni, <laughs> tylko nie przesadzajcie, <laughs> żeby po prostu nie było ciężarów. Teraz oczywiście żartuję, ale dobrze by było, żebyście też po prostu sobie coś tam włożyli. Mam taką anegdotkę. To jest anegdotka, która jest właśnie akurat <laughs> prawdziwa. <laughs> Kiedyś też miałam ciężką sytuację. Założyłam sobie labradoryt ze względu na to, że chyba już opowiadałam Wam tutaj na forum. Dostałam taki dosyć duży kamień labradorytu. No i co ja miałam z tym zrobić, biedula? Ani nie mogłam sobie z tego zrobić bransoletki, ani nie mogłam sobie zrobić z tego jakiegoś wisioru, bo to naprawdę dosyć duży kamyczek był. Więc nosiłam go w staniczku. No i wyobraźcie sobie, że w pewnym momencie musiałam iść do lekarza i dzięki Bogu, że to był mój dobry znajomy, bo bym chyba się ze wstydu spaliła. Zapomniałam, że mam ten kamień i słuchajcie, on mi wyleciał i się po prostu potrzaskał. Fajne to. <laughs> Ja się zawstydziłam, a wiedział dobrze, czym się zajmuje, więc popatrzył na mnie i mówi tak, no trzeba by było sobie włożyć gdzie indziej. Ja mówię, no. <laughs> I to też było jakoś tak dziwnie dwuznaczne. Ale nic, zaczęliśmy żartować i jakoś to się skończyło. <laughs> Więc chciałam tylko powiedzieć, żebyście po prostu w bezpiecznych miejscach te kamyczek wkładali. Jedna sprawa bardzo ważna, kamienie muszą być blisko ciała. Nie mogą być we woreczkach, nie mogą być w kieszeniach, tak żeby było. Musicie się starać, żeby te kamienie dotykały troszeczkę naszej skóry. To by było chyba dzisiaj na tyle, ze względu na to, że będzie zaraz praca moja. Słuchajcie, jeszcze druga sprawa bardzo, bardzo taka komunikatywna. Chciałam Wam powiedzieć, że nie wiem, co się dzieje, że w poniedziałki jest losowanie tej innej karty i Wam te karty nie wyskakują. Ja porozmawiam z moją asystentką, co tam się naprawdę dzieje, co się tam tego, że po prostu piszecie do mnie prywatnie i na początku myślałam, że to energia, bo tam niektóre osoby energetycznie sama też próbowałam wylosować i nie mogłam, no nie, więc wydawało mi się, znaczy miałam takie przesłanie, że nie czas dla mnie na zabawę, a tutaj chyba widocznie za dużo tych ludzi jest, którzy po prostu nie mogą. Sprawdzimy to. Pamiętajcie, moi kochani, we wtorki jest jedno pytanie za darmo, które ja będę odpowiadać. Odpowiadam. Jeżeli wszystkim nie odpowiem, to piszcie do mnie i się <laughs> upomnijcie, tylko mówiąc, że zadane był to wtorek, bo słuchajcie, prywatnych nie odpowiadam w inne dni, kiedy są zadane w środę, czy w czwartek, czy w piątek i się na mnie nie obrażajcie ze względu na to, że ja naprawdę mam sporo czasu zajętego dla Was i nie mogę sobie na takie coś pozwolić. W środę, słuchajcie, mamy taki dzień bardzo fajny, bo są pokazane rytuały, proste rytuały, zupełnie fajne. Dzisiaj były 4 panie, które chciały butelki, no oczywiście butelki poszły, ale to nie o to chodzi, bo słuchajcie, butelkę możecie sobie nawet te buteleczki symbolicznie namalować, one mogą być białe, przezroczyste. Jeżeli macie jakieś fajne pomysły, malujcie sobie te butelki na jakikolwiek kolor, który po prostu potrzebujecie, czy kartki, czy cokolwiek. Słuchajcie, nie musi ona być identyczna, wystarczy, że trochę naszego artyzmu wpakujemy w daną rzecz i ona też będzie działała bardzo silnie, bo myślę jeszcze bardziej silniej niż po prostu byłaby, tu mówimy o butelce, butelka gotowa już zielona. Także mamy tutaj czwartek, mamy oczywiście pogaduszki z Atarą. Na razie nie zamierzam rezygnować, więc te czwartki są aktualne. W piątki będę pisała na tematy energii, na temat kart, bo chyba tego wszystkiego za dużo, bo jeżeli ja robię karty, losowanie karty, no to ta karta jest od poniedziałku do niedzieli, więc tak doszłam do wniosku, po co te karty weekendowe. I tak ktoś będzie miał ochotę, to się zapyta, to ja odpowiem. Więc tak to po prostu wygląda. Słuchajcie, moi kochani, w marcu chcę ruszyć ze szkoleniem Theta metodą Atary. Jeżeli będziecie mieli ochotę, bo mam ograniczoną ilość miejsc ze względu na to, że będę robiła to u siebie na Szewskiej, więc tam jest maksymalnie 12 osób, żebyśmy po prostu nie mieli trochę też przestrzeni, więc są zapisy pod moim albo na stronie, albo na Instagramie, albo na wiadomościach u mnie. Jeżeli macie ochotę, proszę bardzo, dzwońcie, zapisujcie się, bo mówię, mam ograniczoną ilość, 12 osób. Nie wiem, kiedy następne będzie szkolenie, bo mam nadzieję, że pandemia nas tutaj nie zawali. Ja myślę, że to już jest koniec tych zakazów, nakazów i tak dalej. No zobaczymy. Według mnie to już dawno się to powinno skończyć. Natomiast no, rząd ma swoją wizję, ma swoją intuicję. Ja się z tego śmieję po prostu, ale co zrobić? Jestem też jednostką, która się musi w pewien sposób podporządkowywać. Natomiast szewska kuchnia moja jest otwarta. Słuchajcie, a propos właśnie kuchni. Chciałam wam coś takiego powiedzieć. Często zadajecie mi pytanie, dlaczego prowadzę kuchnię. Słuchajcie, moja kuchnia to jest dla mnie taki lalik. Ja w kuchni odpoczywam. To było zrobione z premedytacją. Ze względu na to, że ja kocham gotować. Poza tym kuchnia jest to magia również. Magia posiłków, magia jedzenia. Więc dla mnie to jest takim całością tego, co ja robię. Tak samo jak z herbaciarnią. Herbaciarnia zielarska u Atary jest związana z ziołami. Ja mieszanki robię sama, kombinacje robię z ziołami, z herbatą, kombinuję jak koń pod górę. Rezultaty są wspaniałe, bo przychodzicie do mnie, pijecie. Teraz są ciacha, które też zaczęłam piec. Może one nie są idealne, ale smakowo są super, bo daję całą swoją energię, całą swoją magię osobistą i nie tylko. Pracuje ze mną sztab Stwórca, Matka Ziemia, Archanioły, więc zapraszam do Was na Szewską, a jeżeli nie, to piszcie do mnie, będę radzić. Poza tym jeszcze zapomniałam powiedzieć, o, moja maleńka przyszła. Chciałam Wam powiedzieć, że robię diety i odchudzające, bo sama też zleciałam trochę z wagi. Wszyscy byli ciekawi dlaczego, po co, na co i w jaki sposób, więc zrobiłam, mamy kilka. I chciałam właśnie powiedzieć, bo przychodzą mi do mnie informacje, że keto nie ma po prostu ryżu. Owszem, nie ma, natomiast dieta keto jest to obniżenie węglowodanów, ale ja nie tylko robię metodą keto, bo robię różnymi metodami, które są naprawdę skuteczne, a przede wszystkim daję bardzo dużo ziół, które mobilizują, które spalają tkankę tłuszczową. Dwie moje panie, które są moimi podopiecznymi, którzy po prostu przez 2 tygodnie korzystały z mojej diety, jedna schudła 4,7 kg, a druga 3,9 kg. Więc to są rezultaty bardzo fajne, zadowolona jestem, ale to są takie kobiety uparte, że widzę, że nie podjadają sobie słodkości ponad to, co dostają. Więc <laughs> przemyślcie sobie, czy nie warto zadbać o własne zdrowie, o własną psychikę i o własny swój dom. Dziękuję serdecznie i zapraszam Was za tydzień w czwartek.